Gdy osoba pod wpływem alkoholu lub narkotyków trafia na S O R w stanie nieprzytomności, musi być potraktowana priorytetowo, ponieważ nie wiadomo, czy jest po prostu nieprzytomna, bo jest pijana, czy jest nieprzytomna, bo ma udar albo jakąś inną chorobę, więc trzeba potraktować ją priorytetowo przed innymi i zbadać. Najczęściej okazuje się, że to jest po prostu tylko stan upojenia, ale ostatecznie zajmują kolejkę tym, którzy czekają w stanie przytomności na swoje badania. Powoduje przeciążenie S O R-ów, szczególnie w takich okresach, kiedy więcej pije się alkoholu w nocy, w weekendy. Czy nocna prohibicja w tym zakresie by pomogła? Tego nie wiem, ale miasta, które wprowadziły nocną prohibicję, twierdzą, że wizyt na sorach osób pod wpływem alkoholu jest mniej i interwencji policji czy straży miejskiej również. Aczkolwiek niektórzy twierdzą, że w tych miastach zwiększyła się liczba nocnych interwencji związanych z przemocą domową. Ale taką opinię tylko słyszałem, nie znalazłem na nią żadnych dowodów.